Cześć, witajcie serdecznie. My dzisiaj rozpoczynamy dzień dosyć wcześnie. Czwarta dziesięć. Jedziemy rwać truskaweczki. Czekam na pomocnika. Gotowy? Co?
Chyba.
To kto pierwszy urwie łubiankę? Jedziemy. Bardzo daleko mamy w pole. Myślę, że może dwójkę zdążę włożyć. Okej. Godzina czwarta. Nie bardzo się chce, co, Szymek?
No.
Oj. Ciekawe, czy szpaki atakują. Włączamy armatkę, czy nie?
Można włączyć, bo to... No już.
O, leci już, o. Dobra, myśl.
Podjedź to się włączy.
Co? No, trochę jadę nie tędy, co trzeba teraz.
Podjedź to się włączy.
Dobra, na razie zobaczymy, jak będzie sytuacja wyglądała.
I tak musisz później tędy pojechać, bo jak pojedziesz przez te bagna?
No już, dojechaliśmy. <laughs> Już dojechaliśmy. Bierzemy łubianki. Ojejku. Dzień dobry. Oho. A nie, to gołąbek jakiś był.
No zobacz.
Pu, pu, pu. E, nie ma. Myślę, że jedna to będzie Szymek mało.
Uważaj.
Który bierzesz? Rosa jest, nie? Nie bardzo odpowiednie obuwie. Dobra, widzimy się po pierwszym łubiance. Jak tam, synu?
Chyba dobrze.
Idzie co? Po drugą łubiankę już mamy.
Co idzie?
Po drugiej łubiance rwiemy, ale wam powiem, że rwanie truskawek to nie jest. Nie wiem, co ja mam z tym kręgosłupem, ale czuję, jakbym miał kołek zamiast kręgosłupa. Jaki ból. I na kolano. Ja dopiero uszedłem chyba z dwadzieścia metrów. Tragedia. Jest towaru. Jest towaru. A ziemia jest tak wyschnięta, a że jak kolanem klęknę, to tak jakbym na kamieniach klęczał. Jest taka ziemia. Jest taka, takie sucho. Zobaczcie, tu gdzie nie ma wody, w tym jednym rządku to jak poziomki. Truskawka się zrobiła. Czy tu nawóz nie doleciał, czy co? No ten mój rządek to też taki sobie, bym powiedział. Gdzie te je, jedzie wsparcie? Jedzie wsparcie, Szymek. Jezu.
Kurwa, jedź.
Jadą ludzie.
Jadą, jadą.
Jadą, jadą.
O.
Dobra. Widzimy się może za moment, a może nie.
Może nie.
Jak tam? Krzyż? W miarę.
Ja.
Szósta.
Tam jakieś szpaki, trzy sztuki szpaków za nami. <laughs> Rwanie truskawek to nie takie wcale łatwe. Zobaczcie, na czym siedzę. Na banieczce. Coś mam z krzyżem chyba, nie halo. Ale nie będę narzekał i marudził. Nie jest źle. Ile? Którą rwiesz?
Jedenastą.
Czwarta, dwie. No, jedenaście łubianek, dwie godzinki. Ładnie, Szymek, ładnie. Zbliżamy się do końca rządka, zaraz nawrotka na lepszy trochę, bo tutaj z brzegu to takie nie za duże, bym powiedział. Ładne. Bańka strzela. Mała aktualizacja. Idziemy z powrotem następnymi rządkami. Ale auto masz ładne. Bardzo. Krzyżyk nie boli. Ile mamy? Liczyłeś? sześćdziesiąt?
Coś takiego powiedzmy.
Nasza zdobycz. Od czwartej. Weź ten z góry. Okej. To co? Pe- Pegułotem.
<coughs> No, tak było tam.
siedemdziesiąt siedem łubianek, tak?
No.
No jeszcze jest miejsce. Pe- Peugeot jest pojemny.
Znaczy tu jest siedemdziesiąt pięć. No, w dużego Fiata kiedyś szło mi sto pięćdziesiąt.
Tak? A w malucha?
No. A nie pamiętam. Tylko że w dużego Fiata wyjmowałem jeszcze to boczne siedzenie, nie? Pasażera.
A, z przodu.
No bo to bagażnik był, wiesz, ścianka była wyjęta z bagażnika, tylno, tylne siedzenie położone, oparcie wyjęte i tam.
No, no.
I sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt parę.
No i jedzie na rynek. Dobra, my się zabieramy dalej, wiem. Szymki, Szymki nie zapomnij wziąć. Szymka.
No wiem, wiem.
Szyby może troszkę, nie?
No.
Uchyl. O. Cyk. I z drugiej strony. A zamknij.
siedemdziesiąt pięć, bo...
No, no, a zamknie się to?
Dlaczego on się nie zamknął? Pchnij. Ale na razie nie zamykaj.
Siadł bardzo? Nie. Powiem wam coś. Nie chcę, żeby ktoś mnie jakoś źle zrozumiał. Jak ja miałbym rwać na skup truskawki po dwa pięćdziesiąt za kilo. Cały dzień na kucąco, ból krzyża, ból kolan. Ja bym to miał, szczerze. Ech, a tak, sytuacja przedstawia się następująco. Zostało mi jeszcze sześćdziesiąt tu jest koszyków. Na rynku ceny truskawek yy, ładna dyszka za kilogram, gorsza dziewięć złotych za kilogram, także Jeszcze coś tam zostanie z tego całego interesu, ale rwać na skup po dwa pięćdziesiąt i jeszcze szypułkować, żeby ktoś ci dopłacił czterdzieści groszy, to jest w ogóle, wiecie, bez sensu. A i co? Zapowiedzieliśmy z moim synem sobie takie coś, że jak nie pójdą nam truskawki, te, któreśmy dzisiaj rwali, to kupujemy słoiki, kupujemy cukier, kupujemy przyrządy i robimy dżemy. Robimy dżemy i będą dżemy na zimę dla nas i nie tylko. Może jeszcze ktoś będzie chętny, to sobie może kupić dżem. Ja, ja na pewno nie oddam ich na skup po dwa złote pięćdziesiąt groszy, bo to by było zwyczajnie no, czystym, no jak można, no debilizmem, no debilizmem. Nie można oddawać truskawek za tak niskie pieniądze, także pakuję te truskaweczki i jadę, zobaczymy. Jadę na rynek, zawieźć chłopakom, zobaczymy, czy się to sprzeda, czy się nie sprzeda. A jak nie, to jutro spokojnie mogą te truskawki jeszcze do jutra postać i jutro się na rynku w sobotę pójdą. Dobra, ładujemy. Słuchajcie, ogólnie ten vlog miał troszkę inaczej wyglądać, ale z racji tego, że przyjechałem z rynku, dowoziłem mojemu tacie truskawki, to zaraz wam opowiem, jak tam wygląda sytuacja na rynku. Słuchajcie, sytuacja, jeśli chodzi o zejście truskawek na lokalnym ryneczku, też powiem wam szczerze, że nie napawa optymizmem. Słuchajcie, popadało chyba, kurde. Tak. Spadł deszcz. Od razu chwasty wyszły, ale jeśli mnie pytacie, niektórzy twierdzą, no nie masz słomy, truskawka będzie brudna. Szczerze, moi drodzy, to jaka ta truskawka by nie była, złotem obsmarowana może być, a ludzie zwyczajnie, jeżeli nie szanują swojej pracy, to czy tu jest słoma, czy tu jest wyścielane Bóg wie czym, to zwyczajnie nie ma to żadnego znaczenia. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że ludzi po prostu zwyczajnie popdoliło. I to tych ludzi, którzy sprzedają te truskawki, nie tych, którzy kupują. Bo ci, którzy kupują, to normalne, że mają jakieś tam zastrzeżenia czasami, że a może za drobna, a może za zielona, a może taka. Mają prawo. Są konsumentami, idą i wydają swoje, swoje ciężko zarobione pieniądze na te truskawki i wymagają tego, żeby ta truskawka była taka czy taka. Ale my, producenci, noż po prostu ciśnie mi się na usta, sam, sam cisną mi się na usta same złe. Czekajcie. trzy, dwa, jeden.
Cisną mi się na usta same złe, przykre rzeczy. Jeżeli ja idę i sprzedaję po dziesięć dziewięć złotych truskawki, przyjeżdża kolejna osoba, patrzy się, no mam po dziesięć złotych czy dziewięć, wystawia taką samą cenę. Ale nie, nie ma tak, moi drodzy. Im więcej kupców, tym cena truskawki jest niższa. Dzisiaj widziałem truskawki na rynku, na rynku, nie na giełdzie. Na rynku w Kraśniku sprzedają po pięć złotych. Gdzie tu jest sens i logika? Gdzie jest jakieś szanowanie siebie? Szanowanie własnych interesów? Szanowanie... Nie ma szacunku. Rolnik nie ma szacunku dla siebie w ogóle. Najchętniej to jakby za złotówkę mógł, to by sprzedał. Powiem wam, że to jest już po prostu przechodzi wszelkie pojęcie. Cały czas każdy biadoli, że rolnicy biadolą, że nie ma pieniędzy, że, że jest bieda, że koszty produkcji wzrastają. A jedzie i sprzedaje kurwa truskawki po pięć złotych. No przecież dziesięć, co to jest te dziesięć złotych za koszyk? Ja wiem, że dużo osób ma do mnie pretensje, że ja cały czas poruszam tematy cen i biadolę, że tak powiem, nie? Nieładnie mówiąc, że to ja biadolę. Po pierwsze, to nie biadolę. Po drugie, to jak ja bym stał na miejscu mojego taty. Mój tato stoi z tymi moimi truskawkami. Dzisiaj przez dwa dni był syn z nim. Jak ja bym stał na jego miejscu, to ja bym, kurwa, nie wiem, ja bym, ja bym ich tam chyba wszystkich poprzewracał. No, no. To jest dla mnie niezrozumiałe. Jak można nie szanować swojej pracy? Jak można oddawać swój towar za pół darmo? Ja rozumiem, że na giełdach są po dziesięć złotych za łubiankę, czy tam po osiemnaście, po dwadzieścia. No ale żeby na rynku po dwa, po pięć, po sprzedawać niżej jak cena na giełdzie, to jaki to jest zysk? Chłopie, jak masz tak sprzedawać, to w ogóle nie produkuj, bo ty i tak nie zarabiasz. Ale mnie to wkurzyło, jak mnie to zdenerwowało. Człowiek sobie myślał, że pojedzie na rynek jak co roku. Już były takie przypadki w poprzednich latach, słuchajcie, że już podobny proceder był. No ale jak tam przyjeżdżało dwóch kupców i wysprzedawało się za psie pieniądze, to mój tato zwyczajnie podchodził do takiego kogoś i wykupował od niego te truskawki. Wczoraj próbował zrobić to samo. Yy, przyjechał facet, zaczął sprzedawać po sześć złotych. No i mówi do niego, przyjdę, wezmę ci te truskawki, dawaj, kupię od ciebie i jedź do domu. Nie, on nie, on nie sprzeda. On będzie stał tam i sprzedawał za bezcen. Powiem wam, że Nie będzie dobrze w naszym kraju. Rolnicy, jeżeli sami się, rolnicy, jeżeli sami się nie poszanują, to nikt nas nie poszanuje. Każdy nas będzie łoił, okradał, bo widzi, że my jesteśmy, no niestety, ale takie przypadki potwierdzają tylko to, że jesteśmy narodem durnym, który nie tylko zastanawia, co będzie w sezonie malinowym. Co będzie w sezonie malinowym. Jeżeli już się mówi, że w Serbii są maliny po siedem złotych za kilogram, a tam zawsze są maliny droższe. Jeżeli oni faktycznie wystawią te pięć złotych, jeśli chodzi o, o maliny, no to ja nie mam słów. To ja nie mam słów. Eee, druga sprawa, ktoś tu mówił, że pracownik za truskawki, za zbiór truskawek on zarobi sześćset złotych. Ja se tak myślę, no. Ja wiem, że to jest ciężka praca, bo na samym początku filmiku mogliście zobaczyć, że praca przy zbiorze truskawek jest ciężką pracą, ale jeżeli ktoś płaci pracownikowi cztery złote, to ja się pytam, gdzie jest sens i logika w ogóle utrzymywania plantacji. No, gdzie jest sens i logika? Proszę, jesteśmy w malinach, kupę pracy to wszystko kosztuje. A i mówi się, że jak zwykle za bezcen. W tym roku to chyba w ogóle wszystko będzie za bezcen. Każdy mówi kasuj to, kasuj to, trzeba wyrywać wiśnie, trzeba wyrywać truskawki, trzeba nie sadzić więcej. Ale jakoś będzie, nie? Nigdy tak nie było, żeby jakoś nie było. Także tym takim podsumowaniem na temat truskawek. No wróciłem dopiero z rynku, z tego w szoku jestem. No kurwa, ja w zwykłym szoku jestem, że producenci nie potrafią się, nie potrafią się zwyczajnie wziąć i jakoś yy, cenić, nie potrafią się cenić. Mam ładne, to wołam więcej, bo ten ma może brzydsze, nie? Życzę wam miłej niedzieli, dzięki za oglądanie. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału. Yy, niebawem więcej ciekawych materiałów. Cześć, na razie.